Witam serdecznie. Ja tutaj chciałbym przy całej drużynie i trenerze pożegnać piłkarza, który zjeżdża teraz tutaj od nas do Polski. Teraz ma inne perspektywy. Rozwój, rozwój swojej kariery zawodowej w Polsce, perspektywa związku stabilizacji.
Tak jest.
Panie trenerze, tak jest? I wypadałoby, żeby takiego piłkarza, który tutaj przyczynił się bardzo mocno do naszego rozwoju, do, dla gry, bo to taka klasyczna ósemka, godnie pożegnać. I to pierwszy zawodnik naszej Husarii, który zagrał w Kolumbii, trenował i był w Kolumbii jeden, która awansowała teraz do pierwszej klasy rozgrywkowej. I bym tu chciał poprosić Dustin do przodu. Serdecznie dziękuję Ci za te dwa sezony u nas. Przyjemność była tutaj, mówię, przy całej drużynie. Twoje tutaj zawsze możesz tu wrócić. Jak się coś nie ten, tu taki mały upominek ode mnie. Jeszcze raz dzięki serdeczne i powodzenia.
Brawo. Teraz buziaczki.